Aleksander Łukaszenko, prezydent Białorusi, ma szereg grzechów na sumieniu. Oto przytaczam kilka z nich. I to jeszcze sprzed paru lat, mianowicie z kwietnia 2015 roku. Przytacza je tygodnik Wprost. Oto Aleksander Łukaszenko stwierdził, że Żydzi na Białorusi powinni zostać wzięci pod kontrolę. Chodziło tutaj o kwestie podatkowe i zwrócił się właśnie w tej sprawie do przewodniczącego gmin żydowskich. W odniesieniu do stosunków z Rosją Łukaszenko powiedział: My, Białorusini i Rosjanie, jesteśmy braćmi, ale my chcemy mieszkać w swoim mieszkaniu. Jeśli chodzi o Ukrainę oraz rolę Stanów Zjednoczonych na Ukrainie, Łukaszenko stwierdził, że Stany Zjednoczone to obecnie najpotężniejsze państwo świata i jeżeli tylko zechce zaprowadzić porządek na Ukrainie, uczyni to. Zechce Ameryka, aby był tam pokój, to pokój tam będzie. Wszyscy to rozumieją, nawet przeciętny obywatel, tak powiedział Łukaszenko.